Znacie takiego youtubera jak Speeda? Zaraz poznacie, jak nie znacie.
Takiego youtubera jak Speeda?
Zobaczymy.
Zaraz poznacie, jak nie zna.
Ała! Co tu się dzieje? Sorry. <laughs> On mnie podrzeźnia.
Ała! Co tu się dzieje? Sorry! <laughs>
Dobra, będziemy mu zadawać pytania. Proszę mnie nie podrzeźniać. <laughs> Dobra, pytamy się go, słuchajcie. Zadajemy pytanie, dzwonimy do niego. Uwaga.
Yes.
E, czy znasz FAIROUTA?
No.
A znasz Wojana?
Yes.
A czy znasz Brota? Znasz mnie? Znasz mnie czy nie? Dobra, wiecie co? Ja chyba mu nie będę zadawał tych pytań takich, bo...
Co ja chyba mu nie będę zadawał tych pytań takich, bo...
Dobra, nie podrzeźniaj mnie, ziomek. Ci, ci, cichaj.
No.
Źle na mnie zareagował, ale dobra, to teraz tak, chłopie, zobaczymy. Słuchajcie, no źle na mnie zareagował, naprawdę źle. O co by go to zapytać? Możecie dać pytania, wasze propozycje na pytania w komentarzach, ale zobaczmy teraz tak. Czy ty jesteś prawdziwy, Speed? Halo, jesteś czy nie? Co jest? Czemu cię nie słyszę? Halo? Jesteś prawdziwy czy nie?
Yes.
O kurka, on jest naprawdę prawdziwy. O mój Boże, ciekawe co... co... A czy jesteś kopią Talking Bena?
No.
Słuchajcie, no to to jest poważny problem. Słuchaj, on odpowiada zgodnie z, z rzeczywistością. Dobra.
No.
Speed, nie, czekaj, czekaj, ja ci zadam pytanie.
Ho ho ho.
Będziesz... Rekla- reklamujesz mnie? Zareklamujesz?
Yes.
O kurka wodna, nie, słuchajcie, Speed chce ze mną mnie zareklamować. Jezus Maria, ale się cieszę, ale będę popularnym na Stany Zjednoczone. Dobra, dobra, Speed.
Ho ho ho.
Nagrywamy teraz z tobą? Nagrać z tobą teraz?
No.
A jutro?
Yes.
Słuchajcie, jutro odcinek ze Speed. <laughs> ISPEED. Super, to jest naprawdę niesamowite, ale zapytamy się, czy z innymi youtuberami bym nagrywał. E, czekaj, Speed, powiedz mi, a z FAIROUTem bym mogę nagrać? FAIROUT zgodzi się na nagrywanie ze mną?
Yes.
O kurka, e, a Wojan?
Yes.
O panie, słuchajcie, to ja jestem top jeden youtuber teraz. To znaczy top trzy, bo Wojan jest jeszcze i FAIROUT. I Palion to top cztery. <laughs> Zagram z nimi i będzie spoko, słuchajcie. Dobra. Zobaczymy. Zobaczymy teraz. Speed, lubisz kanapki z serem? Rozumiem, a z takim serem żółtym, nie białym.
No.
A lubisz mleko?
Ho ho ho.
Pytam się poważnie. Lubisz czy nie? Lubisz? Lubisz? Halo?
No.
Hmm.
Ho ho ho.
On tego nie lubi. Dobra, a, a, a lubisz parówki?
Yes.
Hot dog? Hot dog. Lubisz hot doga?
Ho ho ho.
Lubisz hot doga czy nie?
No.
To, lub, to nie lub, lubisz parówki, ale nie lubisz hot doga.
Yes.
Ej, to jest strasznie dziwne, słuchajcie, tak w ogóle. <laughs> Ale to niech będzie, słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, jakie jeszcze kolejne pytania byśmy zadali. Do zobaczenia.